Witam wszystkich, tu Hikomikos. Właśnie dostałem przesyłkę, w której są karty zapewne, więc ją otwórzmy. Już się domyślam. Od kogo to jest? Mianowicie... A to zaraz. Drogi Hikomikosie, Lublin, 27 kwietnia 2011. W przesyłce masz wszystkie karty Reverse, które chciałeś. Dałem także 10 zł za boosterek serii Call of Legends. Karty z serii Diamant i Perła po polsku są także bonusy, czyli 3 karty z base setów 1999. Dodałem również 10 kart gratisowych, czyli 5 razy trainer i 5 Pokemon. Pozdrawiam, Damlesz220. PS, subskrybujcie Hikomikosa, aby wiedzieć o każdym jego filmiku. Read it! Dodatkowo chcę powiedzieć, że Damlesz220, mam już tutaj twoją gotową wysyłkę zapakowaną do wysyłki. Zostanie ona wysłana już jutro. I tak. Co tu mamy? Dla Hikomikosa od Damlesz220. Aha. Torterra Holo. Drifblim Reverse. Dustox Reverse Rare. Hippowdon Reverse Rare. Cherrim Reverse. Haunter Reverse. Rapidash Reverse. Silcoon Reverse. Unown A Reverse. Unown D Reverse. Machamp Rare. Tutaj mamy karty Cherrim, Munchlax Rare, Unown A, Cherrim, Gengar Rare. I tutaj przejdźmy do tych kart 999. Tutaj jest trainer, a tutaj Dialga Rare Reverse, Empoleon Holo, Mismagius Rare Reverse, Rhyperior Holo, Shiftry Rare Reverse, Carnivine Rare, Drapion what? Marill Reverse. <clears throat> A tutaj co mamy? Trainer Switch, Weavile Reverse Rare, Trainer Reverse, Piplup Reverse, Budew, Snorlax, Lopunny Rare. Wysłałeś ten żeton, z tego ktoś wyrzucał ten Pokeball i strzelał.
Tu gratisy. Hoothoot, Starly, Azurill, Clefairy, Baniri, Trainer, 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 Trainer. Dzięki za wymianę, Damlesz220. Jeśli chcecie, możecie go odwiedzić na jego profilu, klikając tutaj w jego ikonkę. Polecam. Dzięki za wymianę. Komentujcie, oceniajcie, a jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmie,